Einstein.
Cześć, Wika!
Cześć, Floro!
Ale fajny pies.
No wiem.
A jak ma na imię?
Einstein, bo jest bardzo mądry.
A umie jakieś sztuczki?
No pewnie, umie na przykład idziesz albo nie. I on wtedy idzie albo nie. Spróbuj.
Einstein. Idziesz albo nie.
Widzisz? Nie idzie. A teraz idzie do tyłu.
Jebaniutki.
Floro. Skill. Obrót. I aport.